Możesz w ogóle tam zerkać, czy tam wiesz... No.
Synchro.
Synchro. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu Młody Kocioł. Dziś z nami gość specjalny, Karol Mikołajczyk. Cześć.
Cześć, witam w ogóle, dziękuję bardzo za zaproszenie, mega mi miło,
Cześć.
A my dziękujemy za przybycie.
serio.
To prawda nie jesteśmy Forbesem, ale <laughs> tym razem idzie.
Ani Kupą Wojewódzki.
Ale stwierdziłem, że na sam początek możecie być wy.
<laughs> Dzięki.
Nie ma problemu.
To jeszcze od nas na sam początek szybkie pytanie, co dzisiaj jadłeś na śniadanie?
Nie jadłem śniadania, kawę wypiłem, ja nie jadam śniadań w ogóle.
Szybka kawa na śniadanie?
O nie.
Tak, ja kawę jem i w ogóle chciałem to zmienić, chciałem zacząć się zdrowo odżywiać i właśnie trzymać się śniadania, obiadu i kolacji, ale nie daję rady, ja jem tylko obiady tak naprawdę i w przerywniki jakieś chipsy czy coś, to jest moje, to jest moje pożywienie.
Niezdrowo.
No niezdrowo, ale nie potrafię się przestawić, nie potrafię jak na razie.
To jest... To jest dieta youtubera. <laughs> Słuchajcie, dieta youtubera.
Tak, dieta youtubera, w przerwie od montowania idę sobie chipsy kupić, wracam i dalej montuję, nie?
Przepis na sukces.
Czyli od rana, czyli od rana lecisz sobie na nagrywki, montujesz tak i nagrywasz od dwóch lat, tworzysz ten content, nie jesz śniadania.
No dokładnie tak. Dokładnie tak, w sensie od rana, to wiesz, rano to jest pojęcie względne, bo wstaję o jedenastej, ale...
Ha, to tak jak my. <laughs> No, no dobra, ale od dwóch lat tworzysz i od czego się zaczęła ta twoja przygoda w internecie?
Ale no. Ej, w ogóle tak szczerze, to jest mega ciekawe, to jest mega ciekawe, ponieważ były dwa etapy tego, bo był, była jedna rzecz, która spowodowała, że zacząłem nagrywać na TikToku i druga, która spowodowała, że zachciałem tworzyć na YouTubie takie dłuższe treści. Pierwszą rzeczą, w ogóle może nie będę mówił wszystkiego, bo to chyba takie trochę nielegalne, ale dobra. Byliśmy ze, byliśmy ze znajomymi w Warszawie, co nie? I był Cloud Festival. I my wyczailiśmy, jakby w ogóle nie mieliśmy tam iść, w ogóle. Ale ja wyczaiłem, że Gen Z jest w Warszawie. Ja mówię, kurde, spotkałbym Gen Z. I potem po storkach zobaczyliśmy, że są na tym Cloudzie. Mówimy, dobra, idziemy pod tego Clouta, może akurat pod bramkami będą, może ich spotkamy. I jakoś tak wyszło, że udało nam się wejść do środka na ten festiwal i, i poszliśmy pod y, przejście dla V I P ów, nie? Pod bramy dla V I P ów. I tam, kurde, coś mnie tak tknęło, jak patrzyłem, jak ci ludzie wchodzą na tego V I P a. Ty, w ogóle tam topka polskiego YouTube'a była. Wszyscy topowi influencerzy dosłownie, nie wiem, pięć metrów od nas, nie? I tam mnie coś tak tknęło, że kurde, też bym tak chciał. No to jest coś wyjątkowego, nie mogę tu przeklinać, prawda?
Możesz, wypiekamy.
Możesz.
Możesz, wypika się.
No to, że to jest coś zajebistego, nie? Sobie przychodzisz do miejsca, gdzie nie każdy ma dostęp, nie? I to oni sobie na to zapracowali. I wtedy pojawiła mi się w głowie taka myśl, że kurde, też bym zaczął tworzyć. I od jakoś tam może tydzień później zacząłem nagrywać na TikToku. W sumie ze skutkiem takim średnim na początku. I Później, to w ogóle ciekawe, Natasza była też ze mną w tym miejscu.
Ja wiem.
Siedzę sobie jakoś tak, w ogóle to też mega ciekawe, bo Czajnika na Instagramie zacząłem tydzień przed tą sytuacją obserwować, nie? Siedzę sobie tak, dwudziesta trzecia, jest chyba niedziela, patrzę na Instagramie Czajnika, że szuka ludzi do odcinka. Mówię, dobra, napiszę. Odpisał mi. Ja pierdzielę, jak ja się podjarałem, <laughs> niesamowite. Mówię, kurde, będę już sławny, nie? I wyszło tam, że no, kazał wysłać filmik, wysłałem. On odpowiedział, że tam w przeciągu iluś dni da znać. I dał znać najpierw Nataszę. Ja mówię, kurde, Natasza się dostała, ja nie. I jakiś, chyba to, ale to był nawet długi odstęp czasowy, jakoś dwa, dwie, trzy godziny później ja dostałem wiadomość, że się dostałem. Mówię, kurde, ale zajebiście, nie? I pojechaliśmy z Nataszą do pięknego Jaworzna, gdzie w ogóle martwiliśmy się, czy przeżyjemy wieczorem.
Och. Co to był za wieczór po prostu, nie zapomnę nigdy.
No ja też warto wspomnieć, że ja kupiłem złe bilety na dzień.
No właśnie, możesz powiedzieć, jak to się wydarzyło.
Tak, no...
Właśnie, właśnie zepsułeś mi pytanie numer osiem, bo miałem się o to wszystko właśnie zapytać, ale cudownie, kontynuuj.
A, dobra, <laughs> okej, sorry, przepra- przepraszam bardzo, ale no.
Go with the flow. Go with the flow, dawaj.
Było tak, ja miałem załatwić bilety na pociąg, Natasza załatwiała nocleg. Nataszy nocleg udało się załatwić, a mi biletów na pociąg nie. Mianowicie chyba na dzień później kupiłem.
Tak, tak, tak.
No, ale jakby refund zrobili kasy, tam trochę straciliśmy, no więcej zapłaciliśmy w pociągu, bo tam w pociągu się tam jakąś marżę kosmiczną naliczają i tak, tak wyszło, ale no mniejsza o to, przejdźmy już do samych nagrywek, nie? W momencie jak wyszliśmy na tą salę, zobaczyłem tyle tych kamer, stwierdziłem, kurde, nie no, no to jest życie, nie? Ludzie przychodzą, specjalnie przyjeżdżają sześćset kilometrów do gościa, żeby po prostu wziąć udział w odcinku. I ten, i ten gość daje jeszcze im wartość, samochód za czterdzieści koła. Mówię, też tak chcę. I właśnie to było w listopadzie, a ja od pierwszego stycznia ruszyłem z kanałem.
Wow.
Tak, warto wspomnieć, że to był odcinek, którego, który polegał na tym, że kto puści ostatni y, Mustanga, tak, to był Mustang, ten wygrywa.
Tak.
No, nie,
No ja niestety puściłem.
Niestety, niestety nikt tutaj nie przyjechał Mustangiem, więc możecie się
no ja też niestety puściłam.
Puściliśmy się mocno.
domyśleć, jaki, jaki jest, jaki był finał odcinka.
Tak.
Ja jeszcze nie miałem prawa jazdy, więc nawet bym nie wrócił, ale no.
Ale kiedyś do nas przyjedziesz Mustangiem, nie? Jeszcze wielki powrót.
Wiesz co, ja bardziej C L A czterdzieści pięć L N G, tak.
<laughs> Przewieziesz mnie?
Pewnie, nie ma problemu. Albo Teslą, albo Teslą, bo to jest jeszcze kwestia sporna, się zastanawiam. Jeszcze mam czas na to.
Czy idziesz bardziej w mister Beasta? mister Beast lubi Tesla kupować.
O, no on kocha Teslę, on na każdym filmie rozdaje Teslę. Jakby mi się zdaje, że on ma jakiś układ z Muskiem, nie?
No dokładnie.
Bo to jest aż niemożliwe, żeby on tyle Tesli kupował, ale no na pewno zniżkę ma.
Y, czy od zawsze czułeś, że tworzenie treści internetowych to jest twoja droga, czy jednak
Od zawsze? Nie no, od zawsze nie. Ja dziesięć lat grałem w piłkę nożną, byłem piłkarzykiem i właśnie moment, w którym przestałem grać w piłkę nożną, uważam za najlepszy moment w moim życiu. Bo tak, no właśnie do tego dążę.
czemu?
<laughs> Ponieważ wcześniej grałem w tą piłkę, cały czas miałem nadzieję, że tym piłkarzem będę.
A moim zdaniem nie nadawałem się do tego. Nie miałem psychy, nie byłem, nie wyróżniałem się, byłem mocnym średniakiem, nawet nie grałem, byłem w pół roku w szkole sportowej w Łomży i nawet nie zagrałem żadnego meczu w lidze tam, więc potem wróciłem, wróciłem do Ostrowi po pół roku, przesz-, przeniosłem się do Kopernika, zacząłem chodzić do Kopernika i w seniorach w Ostrowi grałem. Chyba z półtorej roku pograłem, może dwa. Też nie grałem za dużo.
Grałeś na też w L K S-ie i w Ostrowi, nie?
Tak, no, no, no.
A jak to w ogóle się zaczęło? W jaki sposób, nie wiem, jak byłeś mały, to po prostu poszedłeś za kolegami, bo wszyscy szli, czy...
Tak, tak, dokładnie tak. Na bo- przed blokiem na boisku grali chłopacy i to pobiegłem do nich i gra... tak się zaczęło, nie?
W sumie, w sumie miałem podobnie, tylko że ja miałem ten minus, bo ja zawsze gruby byłem, to na bramce stałem, nie?
Potem...
<laughs> Wiesz co, no ja też w Ostrowi, w tym K S Ostrovia.
Ale grałeś w jakimś klubie? W K S-ie grałeś?
Znaczy, znaczy, znaczy kurczę, w Ostrowiance jakoś, te, w tych takich małolatach ja tam chodziłem.
Kurde, bo ja ciebie nie kojarzę, żebyś się przewijał przez K S.
Wiesz co, graliśmy, ale zrezygnowałem, bo mieliśmy w ogóle, w ogóle to kiedyś księża prowadzili i trafiliśmy na takich, znaczy ja trafiłem na takiego średniego, który mówi, że my to nic nie umiemy, my mieliśmy tylko jednego jakiegoś kolegę Bartka, który tam zapierdziela na tym boisku, mówi, jakbyście grali jak Bartek, to byście coś osiągnęli w życiu.
Okej.
Mówię, ja
To Bartek Lipski był?
No, bo to jest, ale to jest polska myśl szkoleniowa, to jest polska myśl szkoleniowa, więc no, jakby nie dziwię się.
nie wiem, on się nie nazywał Bartek, tam to było imię. No.
I co, zraziłeś się do piłki wtedy?
No, w sensie, ale ja też czułem, że nigdy nie czułem, że to będzie coś dla mnie, jakoś tak, to zawsze byłem takim średniakiem.
Okej, a ile grałeś?
Nie pamiętam nawet, to było jakieś malutkie jakoś byłem.
Okej, no to ja właśnie dziesięć lat grałem, nie? I moment, w którym kończyłem, nie zdawałem sobie sprawy, że to będzie taka zmiana na plus, bardziej myślałem, że będzie na minus, bo nie ukrywam, dotknęło mnie to bardzo, ponieważ te marzenia tego małego chłopaka z tą decyzją się rozmyły. Ale właśnie dlaczego to była najlepsza decyzja w moim życiu? Zacząłem się, zacząłem szukać innych zajawek i natrafiłem na biografię Elona Muska. Przeczytałem ją i mówię, kurde, ja chcę startupy zakładać, nie? I właśnie to był jakoś rok przed tym, jak zacząłem nagrywać. I wtedy ten rok czytałem, przeczytałem sporo książek, na przykład tam biografię Amazona, w sensie biografię Amazona, no książkę o Amazonie, bo to nie była biografia Bezosa, ale tam no, sposoby manipulacyjne, różne książki i mega się w to wkręciłem, tylko że nie wiedziałem jakby w jakim kierunku to wszystko zmierza, nie? Chciałem zakładać, chciałem tworzyć energię odnawialną z trawy. Takie pomysły mi się pojawiały.
Ty gadasz. Kurczę. A na jakim kierunku
Tak, bo ja...
Wow.
byłeś? W Koperniku?
Yy, społeczno-prawny. <laughs> Właśnie ja, ja totalnie nie wiedziałem, jak to miałbym zrobić, nie? Ale ja szukałem jakichś takich sposobów, które byłyby w stanie zarobić dużo i których jeszcze nikt nie wymyślił. A jak zaczyna się tego szukać, okazuje się, że bardzo dużo rzeczy już powstało. Jakaś fajna myśl powstaje w głowie, mówisz, kurde, ale zajebisty pomysł, sprawdzasz? Jest już. Tak samo jest w sumie z pomysłami na filmy, nie? Myślę, że czegoś... No dobra, czasami zdarza mi się zainspirować, okej? To pewnie też macie pytania odnośnie tego, więc nie będę wam tutaj, nie będę wam tutaj nic jeszcze zabierał.
Nie, akurat chyba nie mamy.
Akurat chyba nie.
Akurat nie mamy. Możesz rozwinąć tą wypowiedź.
A no dobra, no to wiadomo, czasami zdarza się zainspirować, ale też czasami Rob, y, robię pomysły z mojej głowy, nie? I później ludzie mi piszą, że podjebane. A ja mówię, jak? Patrzę, no faktycznie, no ktoś już to zrobił, nie?
Że jest.
Ale z tymi filmami to chyba też jest tak, że y, to są trendy i, i, i po prostu nagrywasz to, co jest na czasie.
Tak. Tak, no to te filmy to jest coś takiego, te scenki, które odgrywam, nie? To są, to jest coś w stylu tańców na TikToku. Bo jakbyście spojrzeli w Stany, to filmy typu jak ja nagrywam jest setki. Serio, jest ich bardzo dużo, mnóstwo twórców ich, ich nagrywa i nawet nie wiadomo kogo oznaczać pod tymi y, filmami, więc, więc no.
Nie wiadomo, kto jest...
Ale to jest w ogóle taka wylęgarnia, że tam, to, tam już jest praktycznie wszystko, no.
Tak, tak, to jest prawda, to jest prawda. Bardzo ciężko jest teraz wymyślić film, długi film, budżetowy, który byłby w stanie pójść viral na YouTubie, ponieważ długie filmy to jest bardzo ciężka kwestia.
No to jeżeli jak już, to już byśmy musieli się tam wbić i od tego zacząć, nie? Bo jednak shortsy się tak naprawdę nie przekładają w żaden sposób na wyświetlenia.
Tak. W ogóle, w ogóle, no wiesz, mam obecnie tam na YouTubie sto osiemdziesiąt siedem tysięcy subskrypcji, a viewsy pod długimi filmami to teraz wrzuciłem dwa dni temu długi film, ma czterysta viewsów, tydzień temu dwa tysiące, więc no to, to się w ogóle nie przekłada. Ale jeszcze w ogóle a propos tego, Czajnik jest bardzo ciekawym przykładem. On zaczął wrzucać te shortsy jako jeden z pierwszych na polskim YouTubie i przez to, nie wiem w ogóle jak to, jak, dlaczego to tak zadziałało, ale myślę, że przez to, że on wrzucał je jako pierwszy, shorty działały chyba jeszcze jako normalny film, jakby nie była oddzielna zakładka shortów, to w momencie, kiedy on wrzucił pierwszy długi film, poszedł mu na cztery miliony i później już szedł. No to jest fenomen według mnie.
Ale masz tutaj jakieś sukcesy, bo najbardziej lajkowany film u ciebie na YouTubie jest to dwa i dwa miliona, a na TikToku to dwa miliony. No to, to, nie są, to, nie, to nie są takie małe liczby.
Wyświetleń, dwa miliona wyświetleń.
dwa miliony, tak, dwa miliony wyświetleń, to nie są takie małe liczby.
Tak.
Z czego to nie są, to nie jest pojedynczy film, masz już dosłownie sporo tego jest.
No na, na, na YouTubie łącznie jest tam chyba ze sto dwadzieścia pięć milionów wyświetleń, jak tam wejść w tą zakładkę.
Wow. Właśnie nie wiedziałem, chciałem to sprawdzić. Nie wiedziałem jak.
Ale tam jest, jak są informacje o koncie, tam się klika i tam pokazuje ogólne te, no, więc, więc no.
Okej, dobra.
No wiadomo, ja w sumie tak na to nie patrzę, że to je... Właśnie chyba tu jest problem. Ja nie patrzę na to, że to jest jakiś sukces, ponieważ ja sobie bardzo wysoko poprzeczkę postawiłem. Ja powiedziałem sobie, że w momencie jak chyba zaczynałem, że w przeciągu pięciu lat chcę być najlepszy w Polsce. Teraz, jeśli dobrze liczę, zostały mi trzy lata i w sumie dalej w to wierzę, że w przeciągu pięciu lat, że w przeciągu następnych kolejnych trzech lat uda mi się to osiągnąć, ale wiem, że przede mną jest bardzo długa i ciężka droga jeszcze.
A tak wracając jeszcze do piłki, to w czym YouTube jest lepszy od piłki nożnej?
Czym YouTube jest lepszy od piłki nożnej?
Tak. No.
Myślę, że na pewno w tym, że piłka nożna... Ej, to jest ciekawe <laughs> pytanie. Ej, nagięłaś mnie tym teraz. Nie no, na pewno YouTube jest lepszy w tym, że załóżmy, chcę nagrywać, to nagrywam, nie? A jak załóżmy w piłce nożnej chcesz zagrać w meczu, to to nie jest zależne od ciebie, to jest też zależne od trenera i myślę, że tu jest spora różnica.
Czyli niezależność.
Tak, no, niezależność, no myślę, że tak, do, no, dobra podpowiedź, ale kurde, ja bym to jeszcze bardziej rozwinął, bo to jest ciekawe pytanie, w ogóle się nie spodziewałem takiego pytania.
No na pewno możesz się wyżyć kreatywnie w tym wszystkim, no w piłce trochę ciężko jednak, nie?
Tak, tak, no i w piłce ja zawsze byłem kopany, <laughs> więc,
<laughs>
No,
więc tutaj na pewno nie odnoszę żadnych obrażeń fizycznych, przynajmniej jeszcze z niedługa, <laughs> więc,
no to dawaj, wyżywaj się, wyżywaj, powiedz nam jeszcze coś.
więc no, ale generalnie Kurde, tak szczerze, w piłce nożnej lepsze jest to, że konkurencję widzisz naocznie, że grasz z ludźmi w jednej drużynie i widzisz, że ktoś jest od ciebie lepszy, a ktoś jest gorszy. Na YouTubie tego nie widzisz, możesz sobie przejrzeć kanały innych osób, ale no personalnie ich nie znasz. I myślę, że w piłce nożnej jest właśnie taki plus, że możesz cały czas dążyć do tego, żeby kogoś prześcignąć, nie? Myślę, że to jest w sumie.
A środowisko family friendly jest bardziej piłki nożnej, ty, tych klubów, czy raczej youtuberów i nagrywek?
To jest pytanie, na które ja umiem odpowiedzieć.
Środowisko family, nie no, zde- zdecydowanie family friendly środowisko to zdecydowanie jest YouTube, myślę bardziej.
<laughs>
Bo w piłce, no zdziwiliście się, co? Taką odpowiedzią?
No, mnie to zdziwiło.
Nie, ani trochę. Powiem ci, ostatnio byłem na meczu charytatywnym, to bałem się, że zaraz się to zamieni w M M A, nie?
No, w piłce nożnej pojawiają się bardzo, bardzo duże emocje, tak, bardzo duże emocje i w momencie, dobra, w momencie jak jeszcze to jest taki poziom juniorski, nie jest źle, ale jak już się przejdzie na mecz seniorów, tam można usłyszeć parę ładnych zdań.
Duże emocje.
Wiązanek.
Dokładnie.
A co ci sprawia tą największą radość i satysfakcję w tworzeniu tych wszystkich filmów?
Liczby, zdecydowanie liczby. Ja zauważyłem ostatnio, że jestem od tego nawet uzależniony i w momencie jak jakiś film, bo wiadomo, już przyzwyczaiłem się do tego, że i nie oczekuję za dużo od długich filmów, bo no to jest ciężki temat i jeszcze na to czasu potrzeba, ale te krótkie filmy, miałem okres, że każdy szedł bardzo dobrze i w momencie, kiedy był spadek, kurde, nie chcę tego nazwać depresją, bo to jest za mocne słowo, ale miałem mega doła psychicznego, taką, taką mega załamkę, w ogóle całą radość z życia straciłem, nie?
Załamka.
I jakby to się nie zmieniło. W momencie, w momencie, kiedy wrzucam te filmy codziennie, dzień w dzień, bodajże to jest już od października, to to dziesięć miesięcy.
To robisz daily normalnie.
Na shortach tak. I w lipcu wrzucaliśmy po dwa dziennie filmy, nie?
Wow. Po dwa dziennie? Ja pierdzielę.
Po dwa dzie- i, i jeszcze przed lipcem, maj, kwiecień, maj, czerwiec po trzy dziennie wrzucałem, tak? Codziennie, tylko że to były wtedy te takie scenki, nie? To scenki się o wiele łatwiej nagrywa niż to, co wrzucaliśmy w lipcu, bo w lipcu wrzucaliśmy po dwa dziennie filmy, które realnie no, zajmowały nam jeden film około dwie godziny nagrywek, więc no, to było już ciężkie. I wracając do mojej wcześniejszej wypowiedzi, uważam, że zdecydowanie te liczby, bo nie, teraz jak sobie tak zastanawiałem się, czy byłbym w stanie zrobić przerwę od wrzucania tych krótkich filmów, chyba nie, bo straciłbym jakby taką moją, może nie sens, ale taką moją codzienną rutynę, kiedy wchodzę, bo ja mam jakby te, te filmy wszystkie są zaplanowane do przodu, nie?
Sens.
Więc ja ich nie wrzucam i ten, tylko no, są zaplanowane. I ja wchodzę sobie codziennie o danej tam godzinie, patrzę jak film idzie i jest fajnie albo jest niefajnie, nie? I w momencie, kiedy bym przestał to wrzucać, myślę, że właśnie bym, no w sumie może trochę sens życia bym stracił, <laughs> może tak, może można to tak nazwać, więc zdecydowanie liczby, ale w sumie też nie tylko. Też widzę cel w tym, bo to jest teraz takie mega basic i każdy w to chce iść, ale kurde, pomaganie ludziom poprzez YouTube'a jest mega fajną opcją, ponieważ YouTube daje takie możliwości, jak się już zrobi pewien krok do przodu i będzie się miał te wyświetlenia na długich filmach, myślę, że jakby potencjał, żeby pomagać innym jest bardzo duży i właśnie też będę chciał iść w tą stronę w przyszłości.
Dobra, e, czyli shorty idą ci lepiej niż długie filmy, a co wolisz nagrywać?
Zdecydowanie, zdecydowanie idą lepiej, ale co wolę nagrywać? Długie filmy.
Długie.
Filmy mi, długie filmy sprawiają mi o wiele większą przyjemność, choć nie ukrywam, na tym nowym kontencie na shortsach dobrze się czułem. Dobrze się czułem, bo przy tych żartach, które nagrywałem tak już po trzy dziennie później, mega się wypaliłem. Jakby nagrywałem czasami po sześć, siedem, osiem, nawet dziewięć filmów dziennie się zdarzało i czułem takie wypalenie, czułem po prostu, że muszę to robić. Zmuszałem się do tego i nie czułem się w sumie z tym dobrze. Więc zdecydowanie długie filmy, ponieważ uważam, że na długich filmach o wiele bardziej kreatywnością można się wykazać.
A każdy może być youtuberem, jak sądzisz?
Myślę, że tak. Słuchaj, jakby, jakbyś... Dobra, nie zobaczysz pierwszego filmu na kanale, bo jest ukryty, bo był tak słaby, że jest ukryty.
A możemy go obejrzeć tak później, po nagrywkach.
Co? No, no spoko, będę mógł wam go pokazać, nie ma problemu, <laughs> ale jakby myślę, że każdy jest w stanie, ponieważ ja zaczynałem od totalnego zera, żadnego, nie miałem know-how, nie wiedziałem co, jak robić. Te moje pierwsze filmy to było takie dziadostwo, że to szok. Ja myślałem w tamtym momencie, że ja zrobiłem zajebistą robotę, teraz na to patrzę, mówię, ja pierdzielę, serio.
To się nazywa progres. <laughs>
Tak, dokładnie i dlatego uważam, że każdy jest w stanie być youtuberem, tylko na to potrzeba czasu. No to jest takie środowisko, że jak się wybijesz, to już masz ustawione życie, dlatego bardzo ciężko się jest wybić.
A wracając do tych wszystkich tematów, to ta psychologia biznesu, którą studiujesz, bo wiemy, że studiujesz psychologię biznesu, to jest po to, żeby podnieść tą twoją własną psychikę i żebyś łatwiej się czuł z tymi liczbami?
No, no. Wiesz co? Nie patrzyłem na to w ten sposób, idąc na tą psychologię w biznesie. Ja generalnie szukając studiów, szukałem coś właśnie z biznesem, nie? Znalazłem psychologię w biznesie, mówię, to jest kierunek, na który powinienem iść. I patrzę na to bardziej pod tym względem, żeby utrzymywać uwagę widzów, nie? Jakby jest bardzo, na takich studiach można się dowiedzieć bardzo dużo ciekawostek typu jak resetować uwagę, nie?
Mhm.
A uwaga na YouTube jest najważniejsza, ponieważ to jest cały algorytm.
W takim razie z tymi studiami wiążesz jakieś większe marzenia, większe aspiracje?
Myślę, że zdecydowanie, tak jak mówiłem, że na początku tej mojej drogi pojawił się Elon Musk i startupy i to mnie mega zajarało i to mnie mega dalej jara i nie ukrywam, że w przyszłości chciałbym, może nie swój, ale inwestować w jakieś startupy i być inwestorem, bo w ogóle też taka kwestia, że ja bardzo lubię inwestować. W sensie mega dla mnie to jest spoko opcja, że można wrzucać w coś pieniądze i one same na siebie pracują. Jakoś trzy lata temu zacząłem interesować się giełdą i bodajże, nie wiem, z parę miesięcy temu zacząłem wrzucać pierwszą kasę na giełdę i to jest mega fajne. I idąc do meritum, tak, wiążę z, ty, wiążę z tym przyszłość i chcę mieć inne biznesy poza YouTube'em. Chcę.
No z biznesem już zaczynasz mieć coś wspólnego, nie tylko, e, nie tylko te studia cię z biznesem łączą, ponieważ w ewidencji K R S widnieje już twoja spółka, Jamik Media.
Sprawdzaliście to?
Sprawdzaliśmy.
Okej, tak. Ja...
Powiedz czemu? Czemu, po co, dlaczego i czy ciężko się to zakłada?
Czy ciężko?
No.
Nie, ja nie ukrywam.
Miałem trochę łatwiej, ponieważ mam ciocię i siostrę cioteczną, które w tym siedzą i mi bardzo w tym pomogły, za, za co mega wam dziękuję, naprawdę. Bardzo mi w tym pomogły, powiedziały co i jak i no kwestia założenia spółki to było tydzień. Tydzień wszystko trwało. Dla...
Dobra, no a po co?
Po co? W celu pozyskania środków na rozwój. Jakby chcemy szukać środków, żeby te długie filmy były o wiele bardziej wartościowe i przyjemniejsze do oglądania.
Czyli spółka jest ściśle związana z twoją działalnością na YouTubie.
Tak, nawet te wszystkie punkty P K D, jak sobie przeczytacie, to wszystko tam jest.
Przeczytaliśmy, ale się dopytuję. <laughs>
Wszystko jest, wszystko jest pod ten. Choć ja teraz przeczytałem, przed wejściem tutaj też sobie czytałem i widziałem, że na przykład mamy wynajem samochodów, więc samochody też możemy wynajmować.
O wow. Ale wie, wiemy, że lubisz inwestować, bo jedną z inwestycji widać w naszym mieście. Jest to twój baner.
Tak, tak, w sensie akurat na baner nie patrzyłem jako inwestycję, tylko bardziej temat na film. Oglądając, ja mega lubię wracać do Friza i ekipy ich Prime'u i oglądając Friza, no nie wiem, z dwa miesiące temu, y, zobaczyłem, że on zrobił Patycowi pranka, w którym wywiesił jego y, billboard, nie?
Tak, <laughs> było coś
I ja,
Ze skyrem.
takiego.
tak, tak, i ja wtedy stwierdziłem, kurde, a co jakby tak swój billboard zrobić, nie? I przez te dwa miesiące ten temat cały czas się pojawiał i w ostatnim czasie go bardziej, no, co zagęściłem, no, to tak, bardziej postanowiłem w końcu podjąć działanie w kierunku wywieszenia tego baneru i się udało, i się udało, choć nie ukrywam, trochę się stresowałem, bo jakby wiecie, to była moja taka pierwsza transakcja, prze, przelewałem, no, w sumie tysiąc sześćset złotych w filmie nawet jest, przelewałem gościowi, który w sumie nie wiedziałem, czy on na pewno mi to zrobi, więc trochę się stresowałem, ale wszystko się
Zagęściłeś, do, do, doprowadziłeś go do końca.
Ryzyk fizyk.
udało, wszystko się udało na szczęście i tak.
Biznes, biznes to ryzyko, ale czy planujesz jeszcze jakieś grubsze akcje w najbliższej przyszłości? Chcesz nam coś zdradzić? Czy możesz nam coś zdradzić?
Grubsze akcje na pewno. Grubsze akcje pojawią się wraz ze środkami, jeśli takie się pojawią, więc na to na pewno możecie czekać, a czy chcę coś zdradzać? Myślę, myślę, że chyba nie.
Tu Patronite, pyk.
<laughs> Nie, w taki sposób, w taki sposób chyba nie chciałbym zbierać pieniędzy, żeby ludzie mi tak, no wiadomo, donaty na streamach, nie?
No tak. Dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do szybkich strzałów.
O, słodkie czy słone? Słone.
<laughs> Przestań. Karol ogólnie przed nagraniami mi powiedział, tylko nie próbujcie mi zadawać pytania słodkie czy słone, bo nie odpowiem.
<laughs>
<laughs> Nie mamy takiego.
<laughs> Słodkie czy słone? Słodkie.
Dobra, jestem gotowy, kto mi...
<laughs> Będą inne.
Karol, YouTube czy TikTok?
YouTube zdecydowanie.
Marvel czy D C?
Marvel.
Planowanie czy spontaniczność?
Spontaniczność.
Miasto czy wieś?
Miasto.
Praca w dzień czy w nocy?
W dzień.
W dzień, czyli nie jesteś nocnym markiem.
W dzień. Jestem, w sensie, gdybym mógł, to bym powiedział, że dzień i w nocy, ale no pytanie jest takie, to chyba, no w dzień się nagrywa, nie? Bo w nocy jest już
No tak.
Praca dwadzieścia cztery na dobę.
ciemno, więc w dzień.
A jeszcze trzeba jakoś spać.
Dokładnie.
<laughs> Tak, a szybkie strzały poszły nam naprawdę wyjątkowo szybko i myślę, że tym miłym akcentem zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Dziękujemy bardzo, Karol, za przybycie, za
Dziękujemy ci.
Dziękujemy.
przyjęcie naszego zaproszenia. Jest nam naprawdę bardzo miło.
Ja też bardzo dziękuję za zaproszenie. Fajnie się z wami gadało, serio. Spoko jest, jesteście spoko ludzie, zostawiajcie im subskrypcję.
A z tobą również, z tobą również.
No.
Dzięki.
Serio. A zasługują na to.
Dokładnie. A wam, a wam dziękujemy bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!
Siema.
Trzymajcie się.
Cześć.
Ej, spoko było.
Wyłączamy mikrofony. Woo!